Co to było za kampienie? O Boże. Wiadomo, jak to jest z komisami. Na przykład miesiąc temu kampili na komis pod F C. Tak się kampiło, że aż admin gubił walizki. <clears throat> O, rzecz. Ja, wiadomo, jak to jest z komisami. Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, jestem Kasy, witajcie w kolejnym odcinku Komis. O ten, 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 ten. O, zobaczcie. No chyba poznajecie, że to jest majny komis. Nie lubię niemieckiego, ale cóż. No wiadomo, trzy auta w komisie są. I tak, znowu będzie burza, bo zeterkę znowu sprzedaję. Tym razem już wiecie o niej już w tym filmiku. No cóż, tutaj już jest zeterka. To jest perenia, ale... Hmm. Gdzie jest trzeci perenial? Aha. To nie był mój perenial, ten trzeci. Choć w ogłoszeniach go mam. Hmm. Nieciekawie. No cóż. Ech, jak to jest z tymi komisami? Opowiem wam. Komis to jest mój trzeci komis. Tym razem jest on e, w takich cenach, że po prostu Boże. Pierwszy komis, jaki kupiłem, kupiłem go za osiem ka. Drugi komis, jaki kupiłem, kupiłem już go za sześć ka. To było chyba rok czy dwa lata temu. A teraz ile są komisy warte? Prawie dwieście tysięcy. Prawie dwieście tysięcy, serio wam mówię. Pomiędzy sto a dwieście tysięcy. Za teraz mam ofertę sto czterdzieści ka. Choć y, mówią mi, że będzie, będę miał większą ofertę, nawet mogę przekroczyć dwieście. Wiadomo dlaczego, bo ja tu reklamuję to, reklamuję to kasy i tak dalej. No wiadomo, jak to jest z tymi YouTube i tak dalej. No i cóż. Na razie mam zamówione yy, auta. No, środek wygląda, jakby to było na giełdzie, na trzech giełdach taki, takie wejście jest. Na razie mam sloty zajęte, muszę czekać do dwudziestego szóstego albo dwudziestego siódmego, bo już mam wtedy dwa yy, wolne. A dwudziestego szóstego mógłbym już yy, odebrać jedno auto. A więc biznes biznesem, można zarobić, można. No cóż, raczej regulamin tutaj akceptuję, znaczy przestrzegam go, tylko problem w tym, gdzie jest trzecie auto. Pomiędzy perkiem a zeterką powinno być trzecie auto, czyli perenial. A jednak go nie ma. Dwa auta moje są. Hmm. Miałem jeszcze Staliona, ale już go sprzedałem. A więc Yy, mam P M off, ta. Nie będę sprawdzał, co tam się dzieje, bo ja już powiedziałem, że F siedem klikam i P M off. Nowe zasady w moich nagrywaniach. Dobra. I cóż, no wiadomo, gdzie, jeśli chcecie wiedzieć, gdzie jest tutaj, to jest tu gdzieś. Tu. O. Nie będę, nie mam jak sprawdzić. O. Tutaj. No. A więc mamy tutaj swoje. Tak wygląda to komis. Mamy podjazd, bramę. Najważniejsze to to, to co tutaj potrzebne. Taki jeszcze włas jest, ale tutaj jest jeszcze taki włas, ale nikt nie wiedzie. Już jeden turizm próbował, ale się nie udało. A więc. Dobra, zdecydowałem się, że już pojadę tą zeterką. No. A hubów już nie ma na serwerze. Podobno mają być za miesiąc, więc cena jest podbita. sto piętnaście ka. O Boże, zapomniałem tego. Dobra. O, działa. Dobra, tylko muszę jakoś wyjechać. Jakby mi dali taką ofę dwieście ka, to już bym miał już takie trzy zeterki. Jakbym zostawił jeszcze tą. Albo bym sprzedał i bym miał z trzy takie zeterki. Dobra, to gdzie mieliśmy jechać? A, do fabryki. Dobra, jedziemy. Dużo osób kampi właśnie na komis, bo komisy są bardzo dużo warte. Jak na yy, teraźniejsze czasy wcześniej. Mniej osób kampiło. Mniej osób. Zawsze ktoś może chciał mieć jakieś dziesięć ka przy sobie. No teraz więcej osób kampi, bo ile już są warte? sto ka można zarobić. Już masz taką zeterkę, dwa jestery, dwa bufale. Można na tym zarobić. Zamawiając auta z fabryki, to jeszcze jeśli załatwisz takich dobrych klientów z taką dobrymi i dobre pieniądze zarobisz, to nawet ci się pieniądze zwrócą, jak już zamówisz pierwsze auto, jeśli przyjmiesz na siedem dni. Ale jeśli chcesz kupić komis, o Boże, ile byś tego zwracał? Musiałbyś jeść, ile tam? Myślę, żebyś mu, że trzeba byłoby zamawiać, zamówić chyba z dziesięć aut. A ile to będzie? Miesiąc? Dwa miesiące? Dwa miesiące się zwróci.
No to trzeba być bardzo cierpliwym. I wtedy, wtedy można by było sprzedawać go. I trzeba uważać, bo jeśli chodzi o... No tutaj ta nowa praca, bo jeśli chodzi o ten wynajem, trzeba bardzo uważać na wynajem, bo jeśli nie zobaczysz sobie wynajmu, to możesz stracić komis. Albo sobie możesz ludzi potrolować, jeśli chcesz. Właściwie mam dwa auta zamówione i zobaczę. Dobra, zaciągnę już ręczny. Niech będzie już na ręcznym. Zobaczymy, czy w fabryce są może jakieś wyprodukowane. I zobaczcie. Zamów pojazd, nazwa. Mogę sobie zrobić. I tak. I tak. Fabryka pojazdów przyjmuje zlecenia produkcji nowych pojazdów tylko od posiadaczy zarejestrowanych w salonach sprzedaży, czyli ja mam. Koszt i czas produkcji pojazdów podawanych jest podczas składania zamówienia. Nie jesteś, jeśli jesteś osobą prywatną, nie możesz kupić pojazdu, musisz dokonać zakupu w salonie. Zobaczymy, jakie auta są. Więc Manana, Sunrise, Solar, Virgo, Buffalo, Esperanto, Primo, Euros, Chester, Sterling Green. Ofer jest, oferta zmienia się co kilka dni. Raczej nie powiedziałbym, żeby co kilka dni. Ona się zmienia praktycznie co dwa miesiące, <laughs> albo i nawet więcej. Więc yy, co kilka dni to ja bym raczej nie uwierzył. Więc powiedzmy sobie, produkcja. I tak, mam dwa zamówione i muszę sobie zobaczyć. O, jest. No. Więc jeszcze muszę sobie czekać. Muszę czekać trzy dni jeszcze. Na jakie auto? Chyba zamówiłem chyba te. Nie, od najnowszych to chyba te. Dobra, nieważne. I cóż, sobie tutaj mogę odebrać albo sobie wpisać już od razu zamów pojazd. Coś tam nowego? E, jeśli chodzi o tamte auto, to po prostu zostało tak do, po prostu dodane. Więc to nie jest... Ono jest już od dwóch lat, już tam sprawdzałem. Rok temu było, dwa lata temu było, to więc... Co byśmy jeszcze mogli zrobić z tym komisem? Jak mówiłem, komis jest dużo warty. I jeśli chcesz go kupić, a potem chcesz, żeby się zwróciło, to musisz chyba z dwanaście aut takich zamówić, a to... Nie, no to musiałoby. No z miesiąc, dwa miesiące, jak już mówiłem. Albo się wykampi. Ja to te drugie. Wykampione, no dobra. To auto jest na sprzedaż, jeśli co, piszcie w komentarzach, jak ktoś chce. sto piętnaście ka do negocjacji, nie wiem ile jeszcze to konkretnie. Za ile go sprzedam, bo myślę, że nie będzie to konkretnie yy, dobra cena. A więc wracamy tą zeterką do komisu. No, klasyczne. Grzywka mi wystaje z, z auta. No, taki skin. Ostatnio zrobiłem tutaj S S A przy tym słupie. Był jakiś goście taki pet i był napisany tonący.
Albo to było tutaj, albo to było... Nie, tutaj raczej było. Tutaj, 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 tutaj. Pamiętam, że to... Pamiętam, że to tutaj było. Więc... I pod górkę. Jeśli coś, to koło bazy wiadomo, gdzie mamy. Zapraszam do mm, gangu youtubera, ekipy Kasego. Ja jestem Kasy, oczywiście ekipa Kasego. Nie miałem pomysłu, jak nazwać swój gang, to więc... Ech, co najlepsze, mamy drugie miejsce. Nie przypuszczałem, że będziemy na drugim miejscu, ale... No, zaleta zeterki. Jest bardzo wytrzymały. Najlepsze jest to, macie tutaj przedni zderzak. Przedniego, przedni zderzak nie ma animacji, to więc nie musicie go naprawiać. Lampy to są tak wytrzymałe, że dopiero jak przekroczysz sto kilometrów to na godzinę to dopiero ci padają przy strzale. Bagażnik to w ogóle nie da się po prostu otworzyć. Czekajcie. Otwiera bagażnik w samochodzie, a bagażnika nie ma, więc bagażnika nie trzeba naprawiać. No i ja niezbyt bardzo mi się chce naprawiać maski. Chciałbym sobie zoba-, chciałbym, żeby ten silnik był widoczny. No ale już tak jest. O. Nie mam tego domku. Pewnie będzie zaraz sell dom Kasego. Znaczy sell garaż Kasego. No. A więc wracamy do komisu. Co jeszcze można robić? Można reklamować, można postawić właśnie ten yy, yy, auto w komisie. O! A ten gościu co tu chce? No tylko mnie staranuj. Szlak. Muszę napisać, bo ten. A tak sobie zapytam. Dobra, zaakceptuję to na chwilę.
Ach, te żarty w gangu. Pozdro. Dobra. Chyba nikt do mnie pisać nie będzie. O. Chyba nie. Zobaczmy. Nie. No i dobra, perek tutaj, wszystko jest. Jeśli ktoś ten, może sobie pójść do tego komisu. Ja to przeważnie wiadomo, kiedy jestem. Dobra. Właśnie, ja to muszę usunąć, bo to jest y, od poprzedniego właściciela. Ja muszę napisać właśnie. Dobra. Dobra, wszystko chyba git. Muszę tylko tam poprawić. Dobra. A więc co? Kończymy ten odcinek. Jeśli ktoś zainteresowany jest, żeby kupić ten komis, piszcie ofertę. Ja mam na razie ofertę sto czterdzieści k, to więc mm, mogę sprzedać za tyle, ale jeśli ktoś chce ten komis tutaj konkretnie, no to dajcie mi na jakąś lepszą ofertę, bo yy, i tak, mm, jakby to powiedzieć, minimalna dola, jaką można zarobić na e, fabryce, to tysiąc pięćset euro i praktycznie ja tyle, <laughs> tyle ja zarabiam, ale nie wiem, czy będę zarabiać tylko tysiąc pięćset euro za to, czy może więcej. Zobaczymy. A więc na razie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawicie łapkę w górę. Zachęcam też za sub-, do zasubskrybowania tego kanału, bo jak już mówiłem, jeszcze mnie tu zobaczycie. A więc trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.